Dobry wieczór panu, czym mogę służyć?
Pan Radosław Wolf mnie zaprosił.
Bardzo proszę, pan pozwoli.
Witaj, Franz. Poznaj Nadię. Nadiu to jest Franz Maurer, mój najdawniejszy przyjaciel. Dzwoniłem najpierw do Pierdla, potem do Huty, no i cię znalazłem.
Po co?
Żeby podziękować, że mnie nie wydałeś w śledztwie ani na procesie, żeby pomóc, żeby się napić.
Tylko mineralną. Po wódce widzę wszędzie pluszowe zabawki.
Panie, litra wyborowej i ogórki.
Pluszowy pingwin.
Ty wiesz, za co ja cię szanuję, Franz? Bo ty jesteś gość. Ty nie mógłbyś być ani szpiegiem, ani kapusiem, ani złodziejem. Z tobą można albo tak, albo tak. Albo mnie zabijesz, albo będziesz ze mną pracował.
Nie zabiję cię, obiecuję, Radek. Nigdy cię nie zabiję. Zabiłbym ostatniego przyjaciela.
To prawda, innych już zabiłeś. Należało im. Są ludzie, którzy nie rozumieją, że nie można rżnąć dziewczyn swoich kumpli. To się może udać przez miesiąc, pół roku. Ale i tak kiedyś ich dopadnie sprawiedliwość.
Nawet pięć lat, ale w końcu zapłacą.
A ty wiesz, kto to jest?
To chude czarne to Nadia pluszowa.
To jest zdobycz wojenna. Zdobyłem ją w Sarajewie. Kupiłem ją za skrzynkę Johnny Walkera. Hm. Chcesz, to ci ją sprzedam po tej samej cenie.
Hmm. A ona?
Co ona? To jest mój jasyl. Ty wiesz, co się tam dzieje? Gdybym jej tu nie przywiózł, to by jej implantowali półdowcy. Kiedyś przyprowadziliśmy jeńców do obozu. I tam na wartowni stała taka micha pełna oczu. I te oczy tak poukładane jako strygi. I ja się pytam komendanta, po co to tu stoi? A on mówi, że tak jak rejestrują jeńców, to to tak stoi, żeby robiło wrażenie. A Sawczuk pyta, czy im się te oczy nie psują.
On mówi nie. Codziennie mamy nowe. I że nie przyjmie naszych jeńców, bo już jest po szesnastej.
Twardy gość.
Komendant.
Nie. Sawczy.
Panowie jeszcze coś zamawiają.
Skrzynkę Johnny Walkera?